Witam bardzo serdecznie, a więc kontynuujemy grę. Musimy się udać do Guerry i uratować go. To chyba znowu ten ojciec z tego, co kojarzę. Znowu ten ojciec. Boże, ciągle mam uratować dupsko. No ale dobra, mam nadzieję, że gdzieś daleko nie jest i nie wiem czym, przed czym go ratować. No, ciekawe, czy dolecę. Eee, I nie doleciałem. Kurde, ojczulku, gdzie ty żeś się spieprzył znowu? I bum. Dobra, lecimy. Przez parkinga, tutaj taksówka, ładnie, pięknie i jest punkcik. Ale ojca nie widać, świętego. Dobra, oglądamy. Ale się wbił przez okno z pazurami. Oj, chyba po ojczulku w końcu jest. Nie lubiłem capa. Zginął. Oh yeah. Amen. Chociaż podszedł do nieba. Do nieba nie da, do piekła. Pójdę tam, gdzie się da. Dobra. Uhuhu, na Androidzie ma.
Who the fuck are you?
What the fuck you? Wi-Fi mu ucieka. Łap zasięg.
Come find me in the red zone. God, I hope you can hear me. My name is Dana Mercer.
Dobra, nie ryj, stary. Jesteś brzydka. Ta druga jest lepsza, Sabrina.
Maya?
Nastoletnia czarownica. No i co? Dobra, chyba go zabili. Idziemy sobie dalej.
But then look for Dana where?
Ciekawe, gdzie teraz musimy dojść, do jakiego punktu, do którego. Huh. No właśnie, ja punktu teraz nie widzę nawet. O, Heller przeszedł... O, to jest przeszedł ewolucja, nawet nie było widać, bo musiałem chyba stać w miejscu. Dobra, ja się zatrzymam. Przełaź ewolucję. Teraz sobie wybierzemy coś innego. Regeneracja, ruch, zmiany formy. Poza walką pasek żywotności będzie regenerowany. Zresztą, no dobra, spróbujemy. Pyk. I przełaź formę. Nie, to już przeszedł. Dobra, idziemy do M-ki. Zstąpienie. Zstąpienie znowu z tym księdzem. Chociaż nie będzie do mnie dzwonił teraz. E, e, e. Dobra, lecimy. Gdzie to jest? Ciekawe, do kogo w ogóle teraz idziemy.
Ktoś nam da misję, yeah. Góra czy dół? Góra, dobra. Włazimy do góry i jesteśmy na dachu. Yep. Dobra. Pyk, stajemy. Wczytywanie. Marcel zabił ojca Guerry, lecz Dan Mencer odkrył, że Maja, córka cholera, żyje. Ta lepera. O, gdzie teraz? Już chyba będzie niedługo koniec gry, coś mi się zdaje. Udaje się do bazy Black Witch, aby odnaleźć pilota. Ech, nie dolecę tam, nie dolecę, ho, ho.
If I'm gonna find Dana, I'm gonna have to join up with these clowns.
Jebut! Dostał ktoś w ryj, myślałem, że dostał. Fajnie tu może jakiegoś dziadka skopać. Dobra, włazimy na sam górę. O, ale wysoko. One Train Center. Nie dolecę. Komuś zbiłem szybkę w dachu. Ale trudno się mówi. Wstajemy. A, będziemy śmigać sobie z samolocikiem. Musimy pilota dorwać. Pożrij pilota śmigłowca, aby zająć jego miejsce podczas poszukiwania danych.
No, you ain't. In a couple of mics, I'm gonna be wearing your face.
Spoczko, foczko, co to dla mnie. Tylko teraz jak tu wyjść, żeby mnie nie poznali. Nie wiem, czy jak tak wyskoczę, to mnie ktoś zobaczy. Kurde, nie ma jak zbytnio. Cholerny alarm. A tu jeszcze te pieprzone gówno lata wokoło. No faktycznie ja mogłem to zrobić trochę od innej strony. Dobra, nie widać mnie? Spadaj szybko. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Teraz w przebraniu... No kurde, ściął się pedał. Teraz w przebraniu żołnierza w przebraniu. Wchodzimy na samą górkę. Ale to jest po drugiej stronie niestety. A tu wszędzie są żołnierze. Spróbuję z tej. Dobra, udało się. Yeah! Teraz idziemy. Pożremy tego downa. Gdzie on jest? Where is the D N A? To jest ten? Kurde, i co teraz? Tylko ten jest biały, to najpierw sobie pożremy... Najpierw sobie pożremy tego. Nikt nie wiedział? Nie. Cholera. Raz jest biały, raz czerwony, bo teraz ten ciul tu będzie szedł. No rusz dupę.
Mam cię, haha. Tak, nie zauważył, że bazuka komuś spadła. Odbieramy. Hello! My name is Kamil.
Uh, Southpaw, I'm sitting in for Catapult four one. Uh, Crawler just bit his head off, wouldn't you know it?
Siemanko, ale ma fajny strój normalnie. Hotel. Komu machasz? Kolegom? A tam protestanci, dobra.
Getting airborne ASAP.
Wsiadamy do samolotku. Udaj się do mostu powietrznego, albo leci do czerwonej, dobra.
Southpaw, this is Catapult four one.
Mam nadzieję, że będę nim sterował, bo chętnie bym sobie coś porozpieprzał.
We're inbound to the R Z.
Tak więc zobaczymy. Tur, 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 tur i lecimy. Jesteś... A, to już czytałem. Jeśli jesteś leniwy, tak, jestem leniwy jak cholera. Korzystaj z mostów powietrznych, super. Jo, lecimy. Apaczem. Ciekawe, jak ja będę nim kierował, nigdy nie umiałem. E, na razie nie jest trudno. Podążaj za dowódcą eskadry. No, ale mam celownik normalnie. A jak się wznieść do góry? Trzymaj spacja. A, spacja, kontrol niżej, dobra, już wszystko wiem. No ale on leci jak gówno. Ten dowódca, w sensie, bo ja mogę szybciej, ja mogę tu tak szpanować. Tur, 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 tur. Ciekawe, kto mi w powietrzu coś zrobi, jeśli na przykład tu będzie jakaś hydra albo coś. Chyba że będą do mnie strzelać, a znając życie, to tak będzie. Bo coś mnie musi przecież atakować, prawda? Tu budynek zawalony, jakoś go wcz- nigdy wcześniej nie widziałem, żeby on był zawalony. Łoż kurde! Fajnie to wygląda. Nie wiem, czemu przypomniała mi się gra Ninja Blade. Tam też były jakieś takie gówna. Wait, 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 error, error. Udaj się do strefy alfa. Dobra, teraz mogę zapierdzielać pełną parą. Czyli nie za szybko. I co ja mam będę jeszcze wsiadać, Boże.
Catapult, this is Cypher two three. I'm in the telemetry Victor. Just buy me a few minutes.
Użyj X, aby zestrzelić wyrzucane obiekty.
I've almost got Dana Mercer's location.
X? O co chodzi? Broń furgonetki termicznej, dopóki namierzą dane. Aha, żebym jeszcze wiedział. A o co chodzi? Przed kim mam bronić? Kurde, ale to się rusza jak gówno. Jak ja mam strzelać w to coś, jeśli tam nawet nie wiem, co tam jest? Ale dobra, ważne, że to zabiłem.
Oż kurde, jak wysoko pedał zeskoczył. No chyba w niego nie trafiłem. Zdychaj. Dobra, po nim. Nie, żyje jeszcze. A, dobra. Jeszcze dwa. A gdzie ta furgonetka? Nawet jej nie widzę. Skaczą z dachu pedały. Fajnie to wygląda. To z takiego wysoka. Ten jest jakiś twardszy. Noż kurde. Zdychaj, szmato. Co tam jest, że takie twarde? Dobra, jednego mam. Teraz drugiego. Nie wiem nawet, co tym X-em robię, ale naciskam czasem i coś tam się robi. Broń, broń, tak, broń. Dobra, jeszcze się cofnę. E, energia furgonetki, jeszcze trochę tego jest. Zdychaj, szmato. No zdychaj, ścierwo. Ja trafić nie mogę w to coś. Przegrzałem się. I co teraz? Za nami jesteś. O, wow, ty pozwoliłem ci we mnie strzelać? Co tam Jesus Christ? O co mu chodzi? Dobra, dostał. I tu jeszcze coś się... Boże, z każdej strony, ile tego? Oj, słyszę coś większego. Słyszę niestety coś większego i jak to będzie hydra, to się pogniewamy. Kurde, nie za dużo tego? Nie przesadzacie? Ja takim gówienkiem. Broń. To bronię, ile, ile mogę. Dobra. Cholera, tam ta hydra wyszła z podziemi. Ale zaraz sobie kichnę. <coughs> Przyjęło się. Oj, w sobotę będzie picie. <coughs> Na drugą nóżkę.
This is Cypher. I'm getting banged up out here.
O, stary. Dobra. Kurde, ta furgonetka długo się nie potrzyma. Bo mi guzików już nie starcza. Tam coś krąży, ja nawet nie wiem co. Dobra, spróbujemy coś innego. Namierzamy.
Jakieś bydle. Nie wiem. Czy ja coś działam, czy nie działam. Ale wiem, że na razie gówno mi to daje. Noż kurde! Ta szmata nic nie dostaje? Co to w ogóle tam jest?
Locksmith, what the fuck are you guys doing? I'm getting chewed on!
Przecież to nie ma szans. Jeszcze nie zabiłem tej dziwki. Dobra, teraz. No zdychaj. Albo ja z tego źle strzelam. No ale wiem, że furgonetka długo nie wytrzyma. Dobra.
A few more like that one and I'm fucking toast!
Ale mam mało energii tej. Nie ma szans. Nie mam szans, nie wiem, jak ja to zrobię. O, jeszcze ja dostałem. To lepiej, żeby we mnie, bo mam więcej żyć. Zdychaj, szmato.
Locksmith, this is Cypher two three.
Łoch, punkt kontrolny i ty, tyle dobrego, że mi się udało.
I've got the location. Downloading it to a jump drive now. What the, the fucking ground is shaking?
No ja, teraz ona na pewno obronię. Jeśli ta furgonetka już nie ma życia, to jeszcze te wielkie ścierwo idzie tu.
Locksmith, I didn't pick up now!
Wyląduj i uratuj inżyniera. To ja mam tutaj wylądować, już to widzę. Siema, inżynier. Właś. No i to będzie dłuższe nagranie, jak widać trochę mi to...
Okay, I've got to get to Base Hotel two seven.
Dobra, wypierdzielamy stąd. Jak najwyżej się wznoszę, bo mam to w dupie.
When this data gets uh, decrypted, we'll know where Danny Mercer is.
Co ja tam mam bronić jeszcze? Dobra, udaj się na bazę hotelową siedem, żeby nie mógł ustalić miejsce pobytu Danny. Co, czemu mi wyskakuje dalej broń? Przecież ja już nie mam nic bronić, a to dalej wyskakuje broń. Nie wiem, o co chodzi, ale mam to w dupie. Wiem, że się dymię, lecę do hotelu. Ale tu było to nawet trudno, tym helikopterkiem.
Locksmith, this is Greenback at Hotel two seven. Helipad is clear for landing. Over.
Dobra, już cię sadzam, stary, na ziemi.
Całego i zdrowego. Gdyby nie ja, to wiesz. Już patrz, jak to się robi. Pyk, pyk, pyk. O, ciach, widzisz, ja byłem pilotem zawodowym. Wysiadaj, laska.
I need a decryption unit and access to a BlackNet terminal immediately. Okay, it's cooking.
I o co chodzi?
Come on. Come on.
Z kim oni się strzelają?
There we go. Got that bitch's address and just about everything else about her. Transmitting coordinates now.
Chcę dalej lecieć? Uda się do lokalizacji Dany, aby ostrzec ją przed Blackwatch. No spoczko. Dobrze, to blisko jest. Ale mam nadzieję, że to już nie będzie z tym helikopterem, bo nie lubię. Myślałem, że będzie fajnie, ale nie podoba mi się. Tur, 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 tur. Lądujemy, pany. Tak, teraz jak ja tu wyląduję? Siup. I siadamy. Aby wysiąść... E. No dobra, w końcu wysiadam. Uzyskano...
Dana Mercer?
Huh?
Dana Mercer...
Who is this?
To jak to ja tu przyleciałem, żeby zadzwonić sobie, Boże, tam
How the fuck did you get my number?
Everyone at Blackwatch has your number now.
zasięgu nie miałem, tak?
Heller? Oh, shit.
Sraty taty, majtki w kraty.
They know I'm here. Okay, I'm sending you some coordinates.
Okej, let's go.
Meet me in an hour. Got it?
I'll be there.
I'll be there. Misja ukończona. Yeah, drapieżnik i ofiara. Ewoluowałem czy coś, czy nic? Dobra, misja odblokowana, wypalona w pamięci. Ja ją zacznę w kolejnym odcinku, tak więc cześć!